Ile można zyskać, pozywając bank albo doprowadzić do mhm. sprawiedliwej ugody sądowej?
Nasz rekordzista miał odsetki ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy już odzyskanej.
Społeczność frankowiczów nam wspaniale rośnie, zwłaszcza nasza społeczność. Dzień dobry, witam serdecznie w nowym roku. Mamy siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a to jest sto sześćdziesiąty trzeci odcinek Ekspresu Frankowiczów. Ze mną jak zawsze na miejscu po Sylwestrze eks, główny ekspert <laughs> społeczności Życie Bez Kredytu Kamil Chwiedosik.
Dzień dobry, witam serdecznie i oczywiście szczęśliwego dosiego nowego roku.
No i powiedz mi, jak się bawiłeś?
No, bawiłem się przednio, jak to bywa czasami w górach, jak się jest, to ten lepszy, lepsze powietrze, lepsza atmosfera się udziela, natomiast no, ciekawe też towarzystwo przypadkowo się trafiło, więc w ogóle było bardzo ciekawie, sympatycznie, no i można powiedzieć pomyślnie rozpoczęliśmy nowy rok.
Widziałem na social mediach te twoje tany, tany, a w Sylwestra jeszcze tutaj mówiłeś, że trzeba odpocząć, w święta w Sylwestra też, że nie za bardzo.
No wiesz, jeden odpoczywa tańcem, drugi czym innym.
Ale jak cię znam, to w wolnych chwilach pracowałeś.
No akurat w tym, tym roku było trochę tego mniej, dlatego że bardzo dużo przecież wydarzyło się w grudniu, jak pamiętamy, wyroki T S U E, więc trzeba było trochę temu ciału dać odpocząć po prostu.
Miniony rok był bardzo interesujący, bardzo ważny dla wszystkich frankowiczów, ale nie tylko, bo przecież wyroki T S U E są także ważne dla innych kredytobiorców. Natomiast my chcemy zacząć, zacząć od tego, od małego poradnika. Chcemy Państwu wytłumaczyć, Kamil opowie, ile można zyskać, pozywając bank albo doprowadzić do sprawiedliwej ugody sądowej pod egidą społeczności Życie Bez Kredytu.
Mhm.
Ja mam napisane sto dziewięćdziesiąt tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych można otrzymać od banku. Powiedz mi, jak to jest możliwe?
Tak. To są kwoty tylko i wyłącznie dotyczące odsetek ustawowych i kosztów procesu. A trzeba zwrócić przede wszystkim uwagę na to, że na przykład na odsetki ustawowe, które dzisiaj mają jedenaście przecinek dwadzieścia pięć procent wymiar w skali roku, ma wpływ również czas trwania postępowania sądowego, czyli innymi słowy, czym dłużej trwa postępowanie, tym bank na koniec dnia będzie musiał zapłacić więcej odsetek, bo wiemy, że według wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z grudnia takie wymaga-, taka wymagalność roszczeń jak najbardziej w-, również jest podyktowana przepisami polskimi, także tutaj nie ma żadnych okoliczności, które by stały na przeszkodzie. Nawet ten sławetny już zarzut zatrzymania nie może tamować odsetek, co de facto oznacza, że dodatkowo do kwot odzyskanych przecież i tak w ramach roszczenia restytucyjnego frankowicze odzyskują odsetki. Odsetki zresztą można policzyć sobie na naszej stronie internetowej na kalkulatorze, który e, pokazuje jakby od danej kwoty, ile takie odsetki przez czas procesu, który zakładamy około trzech lat, będzie naliczony. No i to są kwoty właśnie rzędu ponad stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych, jeżeli mówimy o średniej. No pamiętajmy też, że jako kancelaria specjalistyczna prowadzimy raczej większe sprawy, większe kredyty. Przy mniejszych kredytach oczywiście te odsetki będą też niższe, natomiast no, nasz rekordzista miał odsetki ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy już odzyskane i te pieniądze były zwrócone. Także tutaj efektem, i po to właśnie też mówimy o tych kosztach, nie tylko jest zwrot tych nienależnych świadczeń, które bank musi zwrócić w formie rat kredytowych, ale również właśnie dodatkowych kosztów i odsetek. A te koszty to są przede wszystkim dziesięć tysięcy osiemset złotych za pierwszą instancję, osiem tysięcy sto za drugą i to są koszty zastępstwa procesowego, plus oczywiście tysiąc złotych za złożenie pozwu, siedemnaście bądź trzydzieści cztery złote za pełnomocnictwo. Jeżeli pojawiły się jakieś koszty typu biegły, bądź może jakaś apelacja była składana, no to jest to jakieś tysiąc, dwa tysiące dodatkowo, czyli łącznie po wygranej sprawie z samych kosztów Frankowicz otrzymuje około dwudziestu tysięcy złotych. No i jak dodamy te odsetki, te wszystkie koszty związane z zastępstwem procesowym, to okazuje się, że wynagrodzenie chociażby kancelarii czy, czy success fee jest opłacane z banku, a nie z kieszeni Frankowicza. Frankowicz ma samą korzyść wynikającą z ustalenia nieważności umowy, no i z tego, że zawsze pozostają jakieś kwoty, zważywszy na to, że no na dzień dzisiejszy, widząc po tych już niemal sześciuset wyrokach, które za chwilę, za chwilę zapadną, że de facto no nie ma czym za bardzo w tej chwili bank, znaczy nie ma za bardzo po co przedłużać czasu trwania postępowania, bo czym dłużej ono trwa, ten na koniec dnia te pieniądze dla Frankowicza będą po prostu większe.
Pozew pozwem, ugoda, sprawiedliwa ugoda sądowa też jest ważna. Otrzymane ewentualne odsetki, ich wysokość też dla wszystkich jest na pewno ważny. Ale drodzy Państwo, najważniejsze jest to być razem. Razem, czyli społeczność Frankowiczów nam wspaniale rośnie, zwłaszcza nasza społeczność, czyli społeczność Życie Bez Kredytu, której założycielem, pomysłodawcą jest Kamil Chwiedosik. Kamil, czy byłbyś w stanie, na pewno jesteś, bo masz to wszystko w głowie, podsumować te osiem lat społeczności Życie Bez Kredytu, bo można powiedzieć jednym słowem: sukces, sukces i jeszcze raz sukces.
No, dziękuję, bardzo miło mi. Oczywiście e, mamy cały artykuł, który o tym mówi, e, który tutaj e, przygotowała Zofia Karaszewska, która jakby zebrała te wszystkie wiadomości, które faktycznie pojawiały się w tym roku. Także dziękujemy również za tą pracę, bo to była naprawdę bardzo długo trzeba było się przygotować do tego, żeby te wszystkie zebrać dane, te wszystkie analizy przedstawić. Także, także ta, takie podsumowanie tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Faktycznie wychodzi no, na korzyść członków społeczności życia bez kredytu. Bo pamiętajmy, no dzisiaj mówimy, że sześćset wyroków, a jeszcze rok temu, e, pozdrawiam również Bodzia Bajaka, gdzie pamiętam, dzwoniliśmy jeszcze z Sylwestra i gratulowaliśmy mu trzysetnego wyroku członków społeczności życia bez kredytu, a te trzysta wyroków zapadło w ciągu siedmiu lat. Dzisiaj mamy już sześćset wyroków niemal, więc można powiedzieć, że przez tylko dwa tysiące dwudziesty trzeci zapadło praktycznie tyle samo wyroków, co przez wszystkie poprzednie siedem lat. Stąd też, biorąc pod uwagę chociażby tą daną, no to naprawdę jest czego, z czego się cieszyć, a ja widzę, że dynamika jest coraz większa, dlatego że też mamy dane statystyczne dotyczące wyznaczonych terminów rozpraw, zarówno w pierwszej instancji, jak i w apelacji, a pamiętajmy, że najczęściej jest tak, że na pierwszej rozprawie albo w ciągu miesiąca po tej rozprawie od razu zapada wyrok w każdej instancji. Dlatego też, no, biorąc pod uwagę te dane, można powiedzieć, że w przyszłym roku no, na pewno przebijemy tysiąc wyroków. Ja myślę, że być może nawet będziemy mieli tysiąc dwieście, czyli też będzie dwukrotność tego, co mamy dzisiaj. Dlatego no, to jest ogromny, można powiedzieć, respekt dla wszystkich ekspertów społeczności życia bez kredytów, dla adwokatów z K B I W, czy dla tutaj analityków, również adwokatów i radców prawnych z Centrum Prawa Finansowego Ekonomii, czyli wszystkich tych, którzy się do tego przyczynili, uwalniając niejako już frankowiczów od tych nieuczciwych, toksycznych kredytów, dodając, że przecież też mamy ponad tysiąc zabezpieczeń roszczeń, czyli w sprawach, w których jeszcze nie zapadły te wyroki, to i tak już frankowicze mogą przestać płacić i faktycznie ten rok i te dane, które się tam pojawiają w tym artykule, nawet mnie bardzo ucieszyły, bo nie mam aż tyle czasu, żeby tego na, na co dzień tak jakby zbierać tego wszystkiego do głowy, tak jak, tak jak powiedziałeś, chociaż oczywiście wiem, że jest dobrze, bo, bo wygrywamy i że wszystko idzie do przodu, ale no aż taki progres i też no, ilość nowych klientów zdecydowanie w tych ostatnich tygodniach po wyrokach T S U E, no to pokazuje, że naprawdę no, bardzo dana kolejna ważna, dwadzieścia siedem procent ogólnie frankowiczów według naszych danych, czyli ponad dwieście tysięcy frankowiczów pozwało już swój bank. I to są frankowicze, którzy mają już spłacony kredyt, którzy jeszcze te, ten kredyt spłacali, czyli też dzięki temu mają zabezpieczenie roszczenia. Czyli ja pamiętam, jak zaczynałem to osiem lat temu, to trudno było powiedzieć o procencie ludzi, którzy pozwał banki. Natomiast no dzisiaj, co byśmy sobie nie chcieli tutaj zarzucić, no to naprawdę ta nasza koncepcja nieważności tej umowy obroniła się, bo przecież osiem lat temu to nie dość, że mówiono, że nie ma żadnych szans z bankiem, to jak mówiliśmy o tym, że te umowy są nieważne, to wszyscy inni mówili, że to w ogóle jakieś hochsztaplerstwo się szykuje, bo te umowy co najwyżej można jakieś spready odjąć od tego, czyli korzyści nie kilkaset tysięcy, tylko korzyści kilka tysięcy złotych. Dlatego no, faktycznie przez pryzmat tego noworocznego podsumowania przydługiego e, naprawdę jest z czego się cieszyć. Przede wszystkim powinni cieszyć się ci frankowicze, którzy zdecydowali się, pozwali bank i mają prawomocny wyrok, a tak jak wiecie, tych jest już coraz więcej.
No i warto zauważyć, że rodzina członków społeczności Życie Bez Kredytu, bo tak można nas wszystkich nazwać, rozrosła się do ponad trzydziestu tysięcy członków, prawda?
Tak, to prawda, to prawda. To prawda i to też będzie miało właśnie swoje przełożenie na proces negocjacji sprawiedliwych ugód. Ostatnio dał nam przykład, może nie Bonaparte, <laughs> ale francuski sąd i Paribas, gdzie no, kilka tysięcy, cztery tysiące bodaj sześćset sześćdziesiąt pięć osób w ramach właśnie takich negocjacji grupowych, jakie prowadzą właśnie nasi eksperci z Departamentu Mediacji Ugód, znowu też zbieżność, nie sądzę, po ośmiu latach wynegocjowali korzystne z właśnie takiej ugody z bankiem, który wskutek tych ugód kilkaset tysięcy, milionów euro będzie musiał zapłacić tym ludziom. Jest to zwrot nienależnego świadczenia i też zwrot odsetek. Czyli ja mówię, że kiedy powstawał w połowie tego roku Departament Mediacji Ugód, też nie wszyscy wierzyli. Ja pamiętam, zrobiliśmy taką ankietę na Facebooku, e, gradując prawdopodobieństwo e, członków społeczności Życia Bez Kredytu, że banki będą chciały pójść na tę ugodę i tam zdecydowana większość, ta mediana była generalnie taka, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi mówiło, że w ogóle nie ma szans albo że szanse są nikłe na zawarcie ugód. A tu proszę, nie dość, że już mamy pierwsze sukcesy, to jeszcze przykład francuski pokazuje, że faktycznie w grupie siła i te trzydzieści tysięcy ludzi, czym więcej będzie przystępowało do negocjacji grupowych, w końcu te banki się złamią. Na pewno najgorszym jest przyjmować jakieś niekorzystne u, u, propozycje ugód, chociaż ja nie nazywam tego ugód, tylko aneksów od banku, bo wtedy banki widzą, że ludzie się godzą na marne ochłapy, nazwijmy to, a nie idą dalej w, delikatnie rzecz ujmując, no tak naprawdę posypanie głowy, głowy popiołem, bo banki powinny, tak jak tu francuski Paribas, jednak zdecydować się na to, żeby oddać to, co jest nienależne, a nie udawać, że jakieś tam K N F-y, jakieś inne rzeczy.
Drodzy Państwo, w okresie międzyświątecznym spotkałem się z rodzicami, ze znajomymi i niektórzy z nich, z nich, Kamil, i tu chciałem Cię o to zapytać, o, zasięgnąć Twojej opinii, pytali mnie, czy w związku ze zmianem, zmianą rządu, zmianem, zmianą ministra sprawiedliwości na ministra Bodnara, czy to może mieć wpływ na postępowanie przed sądem, przed sądami w zasadzie spraw frankowych? Czy one mogą spowolnić, przyspieszyć? Minister, były minister Zbigniew Ziobro, no stał murem za frankowiczami. Jak myślisz, jak się zachowa minister Bodnar w tej chwili?
No na pewno tak, to znaczy, no, powiedzmy jeszcze bezpośrednio przed, przed wyborami w listopadzie otrzymaliśmy oczywiście aprobatę naszych warunków sprawiedliwych ugód od Prokuratury Krajowej, czy też tutaj przedstawiciel Rzecznika Finansowego również. Natomiast de facto ja uważam, chociaż oczywiście nie ma na to żadnych jeszcze namacalnych dowodów, wysłałem list do ministra sprawiedliwości pana Adama Bodnara, byłego zresztą, tak jak mówiłeś, Rzecznika Praw Obywatelskich, i po tym udało się poznać jego, dało się poznać jego spojrzenie na sprawy frankowiczów i moim zdaniem tym bardziej jest murem za frankowiczami, to znaczy no, generalnie wydaje mi się, że taki organ jak Ministerstwo Sprawiedliwości, no to powinno być właśnie, jak sama nazwa mówi, za sprawiedliwością, a kiedy to interes frankowiczów, konsumentów jest łamany przez nieuczciwe praktyki rażąco naruszające zasady współżycia społecznego przez banki, bo co do tego nie ma żadnych wątpliwości, no to wydaje mi się, że dziwne by było, żeby jakikolwiek minister, nieważne już tutaj z jakiej nawet partii politycznej, miałby coś, że tak powiem, w stronę banków, tak? No tutaj wiemy, że mamy tutaj w naszym kraju niesamowitą rzecz, gdzie nawet sędziowie T S U E się dziwią, że mamy taki K N F, który popiera i stara się legalizować te nieuczciwe, nieważne umowy. Zupełnie nie wiadomo dlaczego. Oczywiście jak nie wiadomo o co chodzi, to pewnie chodzi o pieniądze, ale generalnie rzecz ujmując, ja jestem dobrej myśli, czekam na odpowiedź pana ministra na list, na zaproszenie na Na, na ewentualnie rozmowy, bo naprawdę uważam, że jesteśmy u progu szansy zawarcia bardzo korzystnych, sprawiedliwych ugód. Przede wszystkim dlatego, że po dziesięciu wyrokach T S U E zeszłego roku, a oraz również tego, co mamy tutaj dzisiaj, już o tym wiemy, czyli wiemy o tym, że linia orzecznicza w polskich sądach jest stabilna, no to zakładam, że absolutnie nie powinno być tak, że um, pan minister sprawiedliwości będzie an- nastawiony antykonsumencko. Także tutaj jestem pozytywnej myśli.
No i należy odnotować też fakt, że premierem nie jest już były bankster.
No to, a to to jest na pewno duży plus.
By, było, nie było. <laughs> No właśnie. Drodzy Państwo, wrócimy jeszcze na chwilę do minionego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak jak Kamil wspominał, Zofia Karaszewska przygotowała, zebrała statystyki z ośmiu lat, nie tylko z minionego roku i postanowiła Państwu o tym wszystkim opowiedzieć w swoim materiale wideo.
Nadszedł czas podsumowań. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był znakomitym rokiem dla frankowiczów. Na naszą korzyść zapadło sto procent prawomocnych wyroków. A jak przedstawiają się inne statystyki? Wzrosła liczba pozwów składanych przeciwko bankom. W zeszłym roku złożono ich ponad osiemdziesiąt tysięcy, co stanowi wzrost o trzydzieści procent w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Eksperci Ż B K podsumowują miniony rok jako rekordowy, jeśli chodzi o liczbę nowych spraw. Kolejny będzie jeszcze lepszy, biorąc pod uwagę to, ile teraz podpisywanych jest umów. Jest to oczywiście spowodowane również dziesięcioma sprzyjającymi dla frankowiczów wyrokami, które zapadły w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej w zeszłym roku. Wracając do liczb.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zapadło siedemnaście procent więcej wyroku niż w roku poprzednim, czyli ponad dwadzieścia tysięcy. dziewięćdziesiąt siedem procent z tych wyroków zapadło na korzyść frankowiczów. Zauważalny jest też wzrost rozpatrywanych spraw w sądach apelacyjnych w drugiej instancji. W naszej społeczności Życie Bez Kredytu jest już trzydzieści tysięcy członków, a ponad pięćset tysięcy osób ogląda miesięcznie materiały i czyta artykuły, które udostępniamy. Dla porównania, spośród wszystkich członków społeczności Życia Bez Kredytu bank pozwało około trzech tysięcy osób. Czyli o wiele więcej z Państwa śledzi nasze poczynania i korzysta z naszych materiałów edukacyjnych, które udostępniamy. Bardzo serdecznie za to dziękujemy. Jako społeczność jesteśmy dumni z tego, że pomagamy budować świadomość konsumencką i przekazujemy wiedzę niezbędną do walki o swoje prawa. Jesteśmy na każdym wyroku T S U E i pomagamy zrozumieć obywatelom, jak mogą korzystać ze swoich praw konsumenckich. Pamiętajmy, że korzystanie z praw konsumenckich nie jest złośliwością czy pazernością. Wręcz przeciwnie, może zapobiegać pazerności banków i takim sytuacjom w przyszłości.
Drodzy Państwo, przechodzimy do stałego punktu naszego programu, czyli odpowiedzi na Państwa pytania, pytania internautów, tych, którzy nas oglądają. Kamil już jest gotowy, jak zawsze w nowym roku zwłaszcza, bo będzie pierwszy raz odpowiadał na Państwa pytania. Napisał Pan Kazimierz. Panie Kamilu, jak wygląda składanie zeznań przeciwko bankowi? Jak trzeba się przygotować? Na co zwracać uwagę?
Składanie zeznań w sądzie w sprawie przeciwko bankowi jest absolutnie sprawą banalną. Przede wszystkim trzeba mówić to, co się pamięta. Tutaj zaznaczam, że nie tylko należy mówić prawdę, ale też nie, nie należy konfabulować w tym znaczeniu, że nie należy przypominać sobie rzeczy, które nie miały miejsca. Najważniejsze jest, aby ułożyć sobie na osi czasu te okoliczności i wiedzę, które się posiada dziś, a tą, którą posiada się, posiadało się piętnaście lat temu, kiedy się zawierało te kredyty, i wtedy łatwiej jest spojrzeć na to, że w ramach informacji, które otrzymywaliście z banków, tak naprawdę nie mieliście żadnej wiedzy odnośnie tego, jak będzie wyglądał taki kredyt. Stąd też moim zdaniem najlepiej przygotować się w ramach spotkania z ekspertem, z radcą prawnym, który przygotowuje osoby do rozpraw i ustalić szczegóły te, takich zeznań.
Kolejne pytanie od pana Olafa. Panie Kamilu, mam kredyt w mBanku, spłacam go po kursie średnim N B P. Czy to osłabia moją pozycję w planowanym sporze z bankiem?
Jeżeli kredyt został udzielony w złotówkach, oczywiście czy to jest kredyt denominowany, czy indeksowany, to nie ma żadnego znaczenia, to już na etapie wypłaty środków bank stosował własne klauzule przeliczeniowe, które właśnie prowadzą do nieważności umowy.
Stąd też nie ma znaczenia, w jaki sposób było spełniane świadczenie, czy ono było spełniane bezpośrednio we franku, czy też było spełniane w złotówkach, ale po średnim kursie N B P, bowiem mamy prawomocne wyroki w takich właśnie sytuacjach, gdzie spłata odbywała się nie w złotówkach po kursie z tabeli banku, a właśnie tak jak mówiłem, albo bezpośrednio we franku szwajcarskim, albo w e, kursie, po kursie N B P w złotówkach. Dlatego nie ma to większego znaczenia. Umowa jest nieważna wtedy, kiedy po wyeliminowaniu chociażby jednej klauzuli niedozwolonej sąd nie może pozostawić tej umowy dalej w mocy.
No pięknie, słuchaj, pierwsze w tym roku odpowiedzi na pytania poszły jak z płatka, czyli cały rok taki będzie, przynajmniej tak się mówi. Drodzy Państwo, wiele mówiliśmy dzisiaj o społeczności, o rodzinie życia bez kredytu. No to trzeba teraz przejść i dać głos prawomocnym pomocnym, czyli Kindze Walickiej, która omówiła w swoim materiale wideo zarzut zatrzymania jako ostatni bastion. Zapraszam.
Za kilka dni rozprawa. Jest się z czego cieszyć. Po pytaniach od sądu przychodzi czas na pytania Twojego pełnomocnika. Panie mecenasie, jakie pytania zadaje Pan swoim klientom?
Najczęściej pytam ich o to, czy byli informowani o ryzyku kursowym oraz o tym, z jakim ryzykiem wiąże się zawarcie tej umowy. Często również lubię zapytać o to, czy były przedstawiane im kursy na przykład sprzed trzydziestu lat, w jaki sposób kształtował się kurs franka szwajcarskiego.
Jakie najważniejsze informacje powinien usłyszeć od nas sąd?
Sąd powinien dowiedzieć się od nas całej prawdy, tego, w jaki sposób dochodziło do rzekomej negocjacji tej umowy, tego, co bank przedstawiał i oferował oraz w jaki sposób zachęcał do zawarcia tej nieuczciwej umowy.
W życiu bez kredytu przygotowywali mnie do rozprawy kilkukrotnie, więc byłam spokojna idąc na rozprawę, czego i Tobie życzę. Ale najpierw musisz pozwać bank, więc zrób to z ludźmi, którzy robią to codziennie i wygrywają. A jak to zrobić? Link w komentarzu.
Szybko przeleciało, prawda? Ten pierwszy odcinek w nowym roku poszedł nam, minął ten czas jak z płatka. E, dziękujemy, że z nami jesteście, że rozpoczynacie nowy rok właśnie z nami, z Ekspresem Frankowiczów, z naszą społecznością. Tak jak Kamil już mówił, do siego roku życzymy Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego i zachęcamy do odwiedzania naszych social mediów, do lajkowania, do subskrybowania. My to robimy nie dla nas, nie dla siebie, tylko dla Was. Dziękujemy za dzisiaj. Widzimy się za tydzień w kolejną niedzielę.
Dziękujemy i życzymy dużo energii. Ten czas, ten nowy rok na pewno będzie dobry.
A my idziemy pograć w kosza.